Lato w moim mieście, lato przyszło wreszcie. <laughs> Lato, lato i po lecie. No nie, dopiero czerwiec, to nie po lecie. Wakacje przed nami, a teraz karta przed nami. Jeśli chcesz wznieść się w górę, powinieneś pozbyć się balastu. <laughs> Puśćmy balast i zacznijmy spotkanie 14, bo zbliża się 21. Zapraszam. Wielu z nas pewnie zna ten moment, kiedy wszystko się w życiu sypie. Codzienność, marzenia, wartości, poczucie sensu i nagle stajemy w obliczu nowej rzeczywistości. Ale czy to znaczy, że się zmieniamy? Mam na imię Eliza. Bywam terapeutką, ogrodniczką amatorką, trochę malarką. Jestem kobietą i jestem sama. Taka sama. Wakacje, wakacje. Czas odpoczynku. Niby oczywiste, prawda? Ale czy my sobie naprawdę na ten odpoczynek pozwalamy? Na co dzień żyjemy w biegu, ogarniamy wszystko naraz. Praca, dom, zakupy, milion otwartych zakładek w głowie. I ten tryb zadaniowy często zabieramy ze sobą na urlop. Serio. Robimy z wakacji kolejny projekt. Zobaczyć jak najwięcej, zrobić jak najwięcej, wykorzystać każdą minutę. I ja jestem najlepszym przykładem, jak można sobie utrudnić urlop. <laughs> Tak się jakoś zawsze składało, że to zwykle ja ogarniałam wyjazdy. Pomysł był wspólny, ale ja od razu zbrałam się za część organizacyjną i realizację. Nikomu nie dałam się do tego dotknąć. Noclegi, bilety, trasy, plan, wszystko. I w sumie to było okej, bo ja to lubię. Wyszukiwanie fajnych miejscówek, polowanie na promy czy samoloty, to mnie jakoś kręci. Ale ja zawsze szłam o krok albo i 10 dalej. Wyszukiwanie atrakcji do zwiedzania, sprawdzałam, gdzie zjeść, gdzie wypić kawę z widokiem, <laughs> jak ominąć tłumy, jak się gdzieś dostać. Tylko że, no właśnie, ile dni ma taki urlop? No i oczywiście połowa planu nigdy nie została zrealizowana ku mojej rozpaczy. Chociaż moi towarzysze podróży zwykle byli zadowoleni, bo uniknęli latania po zabytkowych kościołach, dworkach i innych wnętrzach, kiedy upał na zewnątrz. Ale to było wieki temu. Tak mi się przynajmniej teraz wydaje, bo czas mija błyskawicznie. A w tym roku przyjeżdża do mnie przyjaciółka z Polski. Wybieramy się w objazd po Norwegii. No nie całej <laughs> oczywiście, małego wycinka. I co robi Eliza w pierwszym odruchu? Wiadomo, Google Maps po godzinach, wytycza trasę, plan, noclegi, odwiedzam blogi turystyczne. Ale tym razem się zatrzymałam i cofnęłam.
Noclegi tak, bo w Norwegii to jednak warto mieć zarezerwowane wcześniej, bo i cenowo to korzystniejsze, ale też unikniemy wędrówki po noclegowniach i nie będzie niespodzianki, nie wiem, w postaci spania w samochodzie. Co prawda, korciło mnie zabranie namiotu i całego ustrojstwa tak na wszelki wypadek, ale no kurde nie. No w pewnym wieku to minimum wygody mus mieć. Ale zresztą to idziemy na żywioł. Bo tak czasem bywa. Im bardziej chcemy wykorzystać czas wolny, tym częściej wpadamy w tą samą pułapkę. Dalej jesteśmy w trybie działania. Mimo że czasem już nawet fizycznie leżymy na plaży albo, nie wiem, jedziemy przez góry, ale głowa? Głowa szuka rozwiązań, analizuje, planuje. Chyba to znasz. A jeśli nie, no to szczęściarz z ciebie. Paradoksalnie dla wielu z nas wakacje wcale nie są czasem beztroski. Zdarza się, że zamiast odpoczynku pojawia się napięcie, bo trzeba się przemieszczać, bo plany się nie składają, bo chcemy w kilka dni zobaczyć jak najwięcej. A do tego dochodzą właśnie różne oczekiwania. Ktoś marzy o leniwym poranku z kawą, a ktoś inny wstaje skoro świt, bo nie chce zmarnować dnia i, nie wiem, chce pobiegać po plaży albo wyruszyć na jakąś wycieczkę statkiem. I w tym wszystkim łatwo zgubić sens. A przecież urlop to nie wyścig ani projekt do zrealizowania. To chwila dla siebie i chwila na oddech. Warto o tym pamiętać, szczególnie wtedy, kiedy coś nie idzie z planem. Pamiętaj, najważniejsze jest, aby czuć się dobrze i móc prawdziwie odpocząć, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Korzyści z wakacji są nam dobrze znane. To wolność od codziennych obowiązków, od rutyny, albo takie słodkie nieróbstwo i oddawanie się ukochanym aktywnościom. Coraz więcej osób ma już dość zatłoczonych kurortów, hoteli all inclusive. Ludzie szukają prostoty, lasu, jeziora, gór, ciszy, z dala od cywilizacji, Wi-Fi czy nieustannie dzwoniącego telefonu. I to ma sens, bo prawdziwy odpoczynek to nie tylko wyjazd, to stan. Jak zatem sprawić, żeby urlop był satysfakcjonujący? I tu z pomocą może przyjść uważność, czyli mindfulness. Ci, co mnie znają, wiedzą, że jestem fanką medytacji, świadomego oddychania czy mindfulness. I nie bez powodu. Medytacja, oddychanie pomogły mi w najgorszych i najsmutniejszych okresach mojego życia. Dzięki temu potrafiłam ponownie stanąć na nogi. Ale nieważne jednak, czy podróżujesz sam, czy z rodziną, czy spędzasz czas w nadmorskim kurorcie, w hotelu all inclusive na Majorce, czy w leśnej agroturystyce, zawsze możesz przeżyć tę chwilę uważnie i z dbałością o odpoczynek i reset dla umysłu i ciała. Uważność to nie musi być na poduszce medytacyjnej z zamkniętymi oczami. Uważność to może być plaża, to może być szum wiatru, moment, kiedy czujesz, że naprawdę jesteś tu i teraz.
A czym właściwie jest odpoczynek? No niby proste pytanie, a jednak warto je sobie zadawać częściej niż tylko raz do roku przed urlopem. Bo przecież form relaksu jest mnóstwo. Możemy pojechać za miasto, popływać, wskoczyć na rower albo po prostu leżeć z książką. Albo spać. I to akurat byłoby dla organizmu chyba najbardziej luksusowe z całej tej listy. Ale tu jest pewien haczyk, bo możemy robić te wszystkie rzeczy i wcale nie odpocząć. Bo jeśli głowa w tym czasie goni swoje sprawy, analizuje, planuje albo odtwarza stare rozmowy, nie daj Boże, bo wraca do starych, nieprzyjemnych sytuacji, to ciało może i leży na leżaku, ale my jesteśmy całkiem gdzie indziej. I odwrotnie. Każda z tych aktywności, nawet najbardziej zwyczajna, może nas naprawdę zregenerować, jeśli jesteśmy w niej obecni. Tak naprawdę obecni. To ten moment, kiedy czujesz, jakbyś ładowała baterię tylko z tej chwili, z tego miejsca, z tego zapachu, widoku, ciszy, cokolwiek to jest. Jeśli jesteś tam cała, to to jest odpoczynek. A jak odpoczywać uważnie? Po pierwsze, wróć do zmysłów. Serio, daj sobie kilka chwil w ciągu dnia, żeby naprawdę usłyszeć, zobaczyć, poczuć. Jesteś na starówce? Posłuchaj muzyki ulicznego grajka. Jesteś na plaży? Zamknij oczy, weź oddech. Co słyszysz? Co czujesz? Zatrzymaj się, rozejrzyj. Delektuj zapachem kawy, chłodem cienia, miękkością piasku, szumem fal, śpiewem ptaków. Poczuj świat wszystkimi zmysłami. Po drugie, spróbuj pochodzić na boso. To nie jest żart. Kontakt stóp z ziemią to jest coś niesamowitego. Na plaży wiadomo, jest łatwiej, ale spróbuj też gdzieś w parku, w trawie, nawet w lesie na szyszkach, chociaż przez chwilę. Dzieci robią to cały czas. I coś w tym jest. To taki powrót do naturalności. Poza tym chodzenie boso to też masaż dla stóp i mała sesja antystresowa w pakiecie. Posłuchaj ciała. Używaj go przede wszystkim. Aktywnie. Pływaj, spaceruj, biegaj, nie wiem, pojeździ na rowerze, na rolkach. Każda aktywność fizyczna jest zbawienna dla twojego dobrostanu. A następnie zrób sobie w ciągu dnia taki wewnętrzny skaning, taki check-in. Czy jestem głodna, czy może po prostu znudzona? Czy stopy mnie bolą po całym dniu łażenia? Może warto się schować w cieniu, napić wody, zamiast iść na siłę jeszcze 1 kilometr? Ciało daje nam mnóstwo sygnałów. Wsłuchaj się w nie. Po czwarte, cyfrowy detoks. Tak wiem, łatwiej <laughs> powiedzieć niż zrobić, ale warto. Chociaż na jakiś czas wyłączyć powiadomienia, wylogować się, nie wiem, z social mediów, przestać robić zdjęcia wszystkiemu i wszystkim, albo chociaż nie publikować ich od razu. Poczuj ten moment, nie tylko przez ekran, ale całym sobą.
I na koniec zostawię Ci małe ćwiczenie, które naprawdę polecam. Takie wakacyjne, jak odpocząć uważnie. Pozwól sobie na nic robienie. To może być wyzwanie, zwłaszcza jeśli należysz do tych osób, które ciągle coś muszą. Ale właśnie dlatego warto spróbować. Usiądź sobie gdzieś, nie wiem, na ławce, na molo, w cieniu pod drzewem. Ustaw timer na 5-10 minut i po prostu bądź. Nie przeglądaj telefonu, nie planuj, nie analizuj, nie rozmawiaj. I zobacz, jak się z tym czujesz. Czy łatwo ci tak po prostu siedzieć? Rozejrzyj się. Co widzisz? Jakie dźwięki słyszysz? Czy coś pachnie? Czy czujesz wiatr na skórze? Poczuj swój oddech. Poprzyglądaj się ludziom. Posłuchaj ptaków. To wszystko. I drugie ćwiczenie to taki uważny spacer. Nie potrzebujesz niczego poza chwilą czasu. Wybierz się na spacer. Może być do lasu, do parku, ale może też być po jakiejś znanej ulicy. I teraz najważniejsze. Nie idź dokądś. Idź dla samego chodzenia. Bez celu i bez pośpiechu. Zwolnij i zaobserwuj świat tak, jakbyś go widziała po raz pierwszy. Z ciekawością, bez oceniania. Zwracaj uwagę na kolory, na kształty, na faktury. Co słyszysz? Co cię zaskakuje? Taki spacer potrafi naprawdę wyciszyć i przywrócić nas do tu i teraz. Pamiętasz, jak to było w dzieciństwie? Kiedy lato kojarzyło nam się z beztroską, z całodziennym odkrywaniem świata, z brudnymi rękami i pozdzieranymi kolanami. Długie dni wypełnione śmiechem, słońcem, zbieraniem jagód w lesie, zabawą z przyjaciółmi albo rozmową gdzieś na ławce. Lato, które zawierało wspomnienia nowych odkryć i przeżyć. A teraz lato mija często jak podmuch wiatru. Zaczyna się i kończy. Oglądamy je często zza szyb klimatyzowanych samochodów czy budynków. A kiedy przychodzi jesień i dni robią się chłodne, zastanawiamy się, jak to mogło tak szybko minąć. I obiecujemy sobie, że w przyszłym roku to w tym roku daj się zaskoczyć i zadziwić. To nasze ostatnie spotkanie przed wakacjami. Zapraszam Cię ponownie w piątek, 15 sierpnia. Pamiętaj, urlop i wakacje są po to, aby odpocząć. Odpoczywaj więc radośnie i uważnie. Życzę Ci słonecznego lata.